Ona jest 10 na 10, ale ulubiona gra Patryka. Wszystko jest 10 na 10.
Jest 10 na 10, ale komentuje twój wygląd, mimo że ją o to nie prosisz.
Tak, za każdym razem.
No, można powiedzieć, że za każdym razem.
Często.
No często.
Często.
I różnie.
Ale jest też bezpośrednio taką.
No, myślę, że no, szczera, no.
W tym wszystkim.
<laughs> Ja pierdzielę.
Zależy, jakby to ujęła, nie? Bo to też jest ważne.
No jak jest szczera.
No dobra, <laughs> ale no nie powiem ci, wyglądasz jak menel z ulicy.
<laughs> Ale to ma brzydki ryj.
Łatwe.
<laughs> Dobra, ma każdy?
No.
3, 2, 1. 10, 10, 10, o kurde.
No szczerze się zastanawiałem, ale myślałem, czy dać nie 9 czy 8, ale jednak
Okej.
No
Znaczy
stwierdziłem, że 10, bo to nie jest
to od kogo zaczynam?
4 i powiem ci czemu. Dla mnie to jest takie trochę, że nie umiesz trzymać język jakby ten i nie masz taką podstawową kulturę, że to nie wiąże się tylko tym, że tobie to gada, tylko ona zawsze będzie gadać, co myśli i nie pomyśli o uczuciach drugich osobie. Ja to tak trochę zinterpretowałem, że taka jest jej osobowość po prostu.
Ale tam było, że twój wygląd.
Że twój, no, że twój
twój wygląd, ale
No tak, ale to nie znaczy, że innych nie.
wygląd.
no tak, ale to było pytanie.
Ale to też nie znaczy, że innych tak.
Znaczy to, ale no tak, ale nawet jak weźmiemy tylko ciebie, to to znaczy, że ona nie ma problem z tym tobie gdzieś tam przykrość zrobić.
No ale to zależy, czy tobie przykrość robi.
Stary, ale wiesz, że ona jest 10 na 10 i wszystko inne się zgadza, nie?
Ale nie, no wiesz, jak
<laughs>
Dla mnie to jest taka osobowość, która mnie po prostu tak odrzuca. To jest takie, same pytanie mi dało takie ten, że komentuje tak ciągle i mówi, Boże, znowu tak, to, sram to, tak. I to mi tak trochę, mech.
W takim sensie pomyślałeś, no ja pomyślałem troszkę inaczej, że wiadomo, może to być czasami przykre, ale w zasadzie jak ci powiem, wiesz, szczerze, że wyglądasz źle, to znaczy, że musisz coś poprawić, że no, że wiesz, o co chodzi, no.
No, że wygląda źle, no.
No, znaczy,
Jesteś ten, nie?
Ja też bym na przykład wolałbym lepiej wyglądać, jak gdzieś wychodzę, niż wyglądać jak jakiś menel, nie?
no ja to No ja to w ogóle nie wiązałem, że tak normalnie, że powie, kurde, może ubierz się inaczej, to nie pasuje tak do siebie.
Więc no.
To jest normalne, żebym został tam przy dziesiątce.
To nie wiem, jaki argument cię zaskoczy.
No to nie wiem, to stary, no to
Jest 10 na 10.
Ale to akurat się z tobą zgadzam, no.
nic nie zmienia, totalnie nic to nie zmienia. No, ale mogę pod kątem dać jeden i powiedzieć, nie lubię, jak kobieta się odzywa. <laughs> No mogę tak lecieć, no, jak chcemy. <laughs>
Dawaj, chłopie, odpierdol coś pod kątem.